Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Jezus Chrystus i Duch Święty. Witajcie, moi drodzy, w sercu Maryi. W ciszy nocy, kiedy cały świat zwalnia, nasze umysły często nadal pędzą, wypełnione troskami i niepokojami, które wykradają nam spokój i odpoczynek. Moi drodzy, modlitwa da wam pocieszenie i spokój, które tylko Bóg może zapewnić. Dlatego zaprośmy Go dziś wieczorem do swoich serc. Zostańcie proszę z nami do końca i polubcie nasz kanał. Módlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie, nasz Boże, w ciszy tej nocy szukam pokoju, który tylko Ty możesz mi dać. Moje serce jest obciążone niepokojami, które zaciemniają mój umysł i zakłócają odpoczynek, który tak hojnie ofiarowujesz. Panie, Ty jesteś moją ucieczką i siłą, zawsze obecną i pomocną w utrapieniu. Proszę Cię, odrzuć te cienie zmartwień, które utrzymują się w moich myślach. Niech Twój pokój strzeże mojego serca i umysłu, gdy kładę się dziś spać. Otocz mnie swoimi kochającymi ramionami, uwalniając mnie z łańcuchów niepokoju, które mnie krępują. Napełnij tę noc swoją spokojną obecnością, prowadząc mnie do spokojnego snu. Odnów mojego ducha, abym mogła obudzić się wypoczęta, gotowa do chodzenia w Twoim świetle. Panie, w swoim bezgranicznym miłosierdziu bądź moją kotwicą, tą, która ucisza fale i prowadzi mnie do portu spokoju. Panie, oddaję Ci każde zmartwienie, każdy mój ciężar. Z wiarą wierzę w Twoją obietnicę odnowy i siły. Niech Twoje myśli dotkną moich snów, a mój odpoczynek będzie głęboki i uzdrawiający. Pobłogosław mnie, Panie, darem spokojnego snu. Amen.
I ja dziękuję wszystkim za wspólną modlitwę. Niech Pan napełni Was swoim kojącym pokojem, zapewniając spokojny sen pod swoim czujnym okiem. Złóżcie proszę swoje intencje i prośby przed snem. Kto jeszcze nie subskrybuje naszego kanału, zapraszam, naciśnij przycisk subskrybuj i dołącz do naszej społeczności. Włączcie też koniecznie powiadomienia, aby otrzymać informacje o nowych modlitwach. Z Panem Bogiem i Maryją w sercu.